Siemaneczko, dzisiaj chciałem wam pokazać taką małą ciekawostkę, która wystąpiła u mnie, jak próbowałem sobie zrobić nowy celownik, bo gdyż mój stary się znudził i po prostu chciałem znaleźć sobie dla siebie coś nowego. Yy, sorry, że tak dawno nie, nic nie nagrywałem, ale szczerze mi się nie chciało i nie miałem jak. No dobra, to wam pokażę to teraz. Yy, to występuje w warsztatach yy, na... No na tej mapie coś się celowniki robi, tak łatwo wytłumaczyć można. Dobra, teraz trzeba chwilę poczekać, aż się mapa załaduje. No. No i znowu tą, ten błąd, ale to nie ma się co przejmować, no właśnie, już się odnowiło. Ładuj się szybciej, sukwa. Dobra. Eee, jak sobie już robiłem celownik, sobie tam coś sprawdzam i tak dalej, wybierałem sobie kolor. No ale oczywiście jakby wystąpiło na Polaka, trzeba było wziąć sobie coś z Virtusów, to wziąłem. I poszedłem na testy, postrzelałem sobie trochę tu, trochę tutaj, powaliłem full auto. No i tutaj wystąpiło coś ciekawego, czego teraz tutaj nie można zauważyć, ale na no clipie. No. O! Jest coś takiego. Siedzi sobie kurak na dachu, nie wiadomo jakim cudem. Wokół niego są, nie wiem, dwie ogniste kule i on sobie tak łazi, ale gdy w niego strzelimy, wystąpi coś dziwnego. Widzicie, powiększa się i to jest właśnie ciekawe. W ogóle ciekawe jest, co on tutaj robi. Nie wiem, czy to był jakiś bóg, czy co, ale nagle się robi taki gruby kurak i nagle przestaje już rosnąć. A nie, je... O! Nie, jeszcze bardziej urósł. No, mamy dorodnego kuraka. Kuraka, kurwiaka. No. Jeszcze urośnie. Chwila, zobaczymy. No dobra. Yy, ogarnęliśmy go jak największego. No to on jest takiej wielkości. Gdy się przejdzie obok niego, przejdzie obok niego, to on zaczyna spierdzielać, nie wiadomo czemu. No ale dobra. Yy, to by było na tyle. Już wam pokazałem, o co mi chodziło, więc dzięki, na razie, cześć.